Po co mamy wybaczać? Żeby uwolnić emocjonalnie przeszłość, ucieszyć się z teraźniejszości i móc planować piękną przyszłość. Tylko takie życie jest warte przeżycia, do którego wychodzimy w lekkości. A mamy coś takiego jak przymus powtarzania pewnych sytuacji, pewnych emocji, przeżywania po raz kolejny, więc dopóki my ich nie uwolnimy z przeszłości, to one będą cały czas tutaj do nas przychodzić, bo inaczej się nie da. Nie ma w naszym życiu żadnych emocji, które kiedyś już by w nas nie gościły, a jeśli one nas bardzo poruszają, ale są dla nas niewygodne, to warto zajrzeć, skąd one się biorą, gdzie one miały początek i po prostu zacząć je uwalniać. Metod jest bardzo dużo, właśnie jedną z nich jest radykalne wybaczanie i jeżeli już raz radykalnie zaczniemy wybaczać, to później wychodzimy do tego za każdym razem, za każdym razem z większą lekkością, za każdym razem piękniej, za każdym razem z miłością do życia i naprawdę, jeżeli już raz tego posmakujemy, to wiemy, że życie może być naprawdę piękne.